Ten naturalny środek na obniżenie zawartości cukru we krwi przeznaczony jest nie tylko dla osób z cukrzycą typu drugiego. Daje również doskonałe rezultaty przy wysokim poziomie cholesterolu i trójglicerydów we krwi. W ramach pełnej kuracji wystarczy codziennie na pusty żołądek spożywać jedną łyżeczkę przygotowanej pasty przez 2 miesiące. Potrzebne składniki: 1 korzeń selera, 2 cytryny, 4 liście laurowe, 200 ml wody.
Prirodni lek za šećer i povišen holesterol.
Naturalny środek na wysoki cukier i cholesterol. Jeśli szukasz rozwiązania na obniżenie poziomu cukru we krwi w całkowicie naturalny sposób, to jest to przepis idealny dla Ciebie.
Ako tragate za rešenjem kako sniziti šećer u krvi na potpuno prirodan način, onda je ovo savršen recept za vas. Za izradu recepta bit će vam dovoljna 3 sastojka.
Do przygotowania przepisu wystarczą 3 składniki.
Ovaj moćni prirodni lek nije namenjen samo dijabetičarima.
Ten potężny naturalny środek jest przeznaczony nie tylko dla diabetyków.
Odlično se pokazao i kod povišenog holesterola i triglicerida u krvi.
Wykazano również, że jest doskonały na wysoki poziom cholesterolu i trójglicerydów we krwi.
Dovoljno je da uzimate po jednu kašiku na prazan stomak i rešit ćete se masnoće iz krvnih sudova u rekordno kratkom roku.
Wystarczy przyjąć jedną łyżeczkę na pusty żołądek i pozbyć się tłuszczu z naczyń krwionośnych w rekordowym czasie.
Ostanite sa nama do kraja ovog videa jer tamo vas čeka ovaj čudesni prirodni lek.
Zostań z nami do końca tego filmu, ponieważ czeka na Ciebie ten cudowny naturalny środek.
Krećemo.
Zaczynamy!
Da bismo napravili taj zdravi i moćni recept, bit će nam potrebne 3 namirnice.
Aby przygotować ten zdrowy i skuteczny przepis, będziemy potrzebować 3 produktów.
Prva od njih je limun.
Pierwszym z nich jest cytryna.
Limunovu koru najpre ćemo očistiti u rastvoru vode i sode bikarbone.
Najpierw oczyścimy skórkę cytryny w roztworze wody z sodą oczyszczoną.
U jednu veću činiju sipat ćemo oko litar vode.
Do większej miski wlewamy około 1 litra wody.
Pa ćemo u tu tečnost izručiti kašiku sode bikarbone.
Dodajemy łyżkę sody oczyszczonej i dokładnie mieszamy.
Sada to treba dobro promešati. Ubacujemo u vodu 2 cela limuna.
Następnie do roztworu wkładamy 2 całe cytryny i dobrze wycieramy ściereczką. Można też użyć małej gąbki.
Dobro ćemo ih istrljati sa krpom. A vi možete koristiti i manji sunđer. Izvadit ćemo limune iz vode, otresti ih i obrisati.
Wyciągamy cytryny, otrząsamy z wody i wycieramy.
Sada su oni skroz spremni za dalju upotrebu.
Teraz cytryny są przygotowane do ich wykorzystania.
Sečemo ih na pola.
Przecinamy je na pół. Następnie przygotujemy sitko i każdą połówkę dokładnie wyciskamy.
A potom ćemo pripremiti cediljku i svaku tu polovinu temeljno iscediti.
Ważne jest, aby uzyskać jak najwięcej leczniczego soku.
Važno je da dobijemo što više ovog lekovitog soka.
Jeśli chodzi o cukrzycę i naturalne sposoby jej leczenia, to sok z cytryny może być bardzo pomocny.
Kada je reč o dijabetesu i prirodnim metodama lečenja šećerne bolesti, sok od limuna može biti itekako od pomoći.
Sadrži hesperetin, veoma važnu supstancu za koju je poznato da uspešno snižava šećer u krvi.
Cytryna zawiera bowiem hesperetynę, bardzo ważną substancję, o której wiadomo, że skutecznie obniża poziom cukru we krwi.
Blagotvorno deluje kod retinopatije koja je često izazvana dijabetesom i javlja se kao dodatna komplikacija.
Ma również korzystny wpływ na retinopatię, która często wywoływana jest przez cukrzycę i występuje jako powikłanie przy tej chorobie.
Evo koliko smo soka dobili od dva cela limuna. Ostavljamo ga sa strane jer trebaće nam tek na kraju recepta.
Oto ile soku otrzymaliśmy z dwóch całych cytryn. Odkładamy go na bok, bo będzie potrzebny dopiero na końcu przepisu.
Osim soka koristit ćemo i koru od limuna. Nemojte je nikako baciti.
Oprócz soku użyjemy również skórki z cytryny.
Najpre sečemo krajeve sa svake polovine kore, a potom ostatak na sitne kocke.
Nie wyrzucaj jej. Najpierw odkrój końce z każdej połowy skórki, a następnie pokrój resztę w drobną kostkę.
U kori limuna nalazimo velike količine minerala kalijuma, magnezijuma i kalcijuma, i to u puno većim količinama nego u soku od limuna.
Skórka cytryny zawiera duże ilości minerałów jak potas, magnez i wapń.
Ovi dragoceni minerali opuštaju krvne sudove i snižavaju krvni pritisak.
I to w znacznie większych ilościach niż sok z cytryny. To cenne minerały, które rozluźniają naczynia krwionośne i obniżają ciśnienie krwi.
Zahvaljujući flavonoidima, kora od limuna uspešno snižava holesterol u krvi i doprinosi zdravlju srca.
Dzięki flawonoidom skórka cytryny skutecznie obniża poziom cholesterolu we krwi i wspomaga zdrowie serca.
Stigao je na red i naš drugi sastojak. U pitanju je koren celera.
Drugim składnikiem jest korzeń selera.
Oljuštit ćemo ga pomoću noža. Celer obiluje vitaminima A, C, K i E, kao i biljnim hranljivim materijama, esencijalnim uljima, mineralima i dijetalnim vlaknima.
Obierzemy go nożem. Seler jest bogaty w witaminy A, C, K i E, a także składniki odżywcze, olejki eteryczne, minerały i błonnik pokarmowy.
Sadrži nizak nivo kalorija i idealan je za dijetu.
Jest niskokaloryczny i idealny do stosowania w diecie.
Naročito pogoduje dijabetičarima i osobama sa povišenim holesterolom i trigliceridima.
Jest szczególnie odpowiedni dla diabetyków oraz osób z wysokim poziomem cholesterolu i trójglicerydów.
Kada ogulimo celer, peremo ga nad mlazom vode i sečemo na kolutovi debljine od oko 1 centimetra.
Przed obraniem selera opłuczemy go pod bieżącą wodą i pokroimy w krążki o grubości około 1 cm.
Nakon toga ćemo svaki tankolut iseći na još sitnije kocke.
Następnie każdy z krążków pokroimy na mniejsze kostki. Korzeń selera zawiera wszystkie najważniejsze minerały jak wapń, żelazo, fosfor, miedź i mangan.
Koren celera u svom sastavu ima sve najvažnije minerale, uključujući kalcijum, gvožđe, fosfor, bakar i mangan.
Jest niekwestionowanym, naturalnym lekarstwem na cukrzycę.
Neprikosnoven je prirodni lek za dijabetes. Uzet ćemo jednu veću posudu i u nju izručiti koru od limuna,
Weźmiemy większy garnek i włożymy do niego skórkę z cytryny, a następnie korzeń selera pokrojony w kostkę.
a odmah zatim i koren celera koji smo iseckali na kocke. Sada je na red stigao i naš treći sastojak, a to je lovorov list.
Kolej na trzeci składnik, a jest nim liść laurowy.
Lovor ima moćna antioksidativna svojstva i dokazano smanjuje šećer u krvi i ublažava neželjene efekte kod dijabetesa tipa 2.
Laur ma silne właściwości przeciwutleniające i udowodniono, że obniża poziom cukru we krwi oraz łagodzi skutki cukrzycy typu drugiego.
Izručit ćemo 4 cela lovorova lista u taj lonac, a zatim preko toga ćemo naliti 2 pune čaše vode.
Do garnka wrzucamy 4 całe liście laurowe i wlewamy 2 pełne szklanki wody.
Taman toliko nam treba da prekrijemo sve sastojke.
Tyle potrzebujemy, aby zalać wszystkie składniki.
Poklopit ćemo posudu i staviti na šporet da se lagano kuva.
Zakrywamy naczynie i kładziemy na kuchence, aby wszystko lekko zagotować. Najpierw włączamy najwyższą temperaturę, a gdy woda się zagotuje, zmniejszamy ją i gotujemy na wolnym ogniu przez około 20 minut.
Prvo uključujemo na najjače, a kad voda provri, smanjujemo temperaturu i ostavljamo da lagano kuva 20 minuta. Kada se spoje celer, limun i lovorov list, dobije se jako moćan prirodni lek za šećer u krvi i povišen holesterol.
Połączenie selera, cytryny i liści laurowych jest bardzo silnym naturalnym lekarstwem na obniżenie wysokiego poziomu cukru we krwi i cholesterolu.
Nakon 20 minuta kuvanja proveravamo viljuškom da li je celer smekšao.
Po 20 minutach gotowania sprawdzamy widelcem, czy seler jest odpowiednio miękki.
Pošto jeste, poklopit ćemo posudu i skloniti sa šporeta.
Jeżeli tak jest, zakrywamy garnek i zdejmujemy go z kuchenki.
Pustit ćemo sve to da se hladi još nekih 2 sata.
Pozostawiamy wszystko do ostygnięcia przez kolejne 2 godziny.
Nakon toga vadimo listove lovora iz posude.
Następnie wyjmujemy z garnka liście laurowe i zlewamy roztwór do szklanki.
Višak tečnosti presipavamo u čašu.
Otrzymaliśmy około 200 ml soku.
Dobija se oko 2 decilitra soka.
Możesz go wypić od razu.
Njega možete odmah popiti.
Jest to bardzo skuteczny napój wzmacniający odporność, który okazał się doskonałym środkiem na przeziębienia i wirusy.
To vam je jako efikasan napitak za jačanje imuniteta koji se odlično pokazao protiv prehlada i virusa. Vraćamo se našem glavnom receptu.
Wracamy do pozostałych składników.
Sav sadržaj iz posude izručit ćemo u ovu seckalicu.
Całą zawartość garnka dajemy do miksera.
Vi slobodno možete koristiti i blender.
Możesz również użyć blendera.
Uključujemo uređaj i sve ćemo to dobro i temeljno samleti.
Włączamy urządzenie i miksujemy składniki.
Negde na pola mlevenja u tu smesu dodajemo i prethodno pripremljen limunov sok.
Po częściowym rozdrobnieniu zawartości wlewamy wcześniej przygotowany sok z cytryny. Ponownie włączamy mikser i wszystko dokładnie miksujemy.
Ponovo ćemo uključiti seckalicu i još jednom sve samleti. Evo vidite kako je to nama ispalo.
Oto efekt końcowy po zmiksowaniu składników.
Dobili smo ovu zdravu pastu guste konzistencije.
Otrzymaliśmy zdrową pastę o gęstej konsystencji, którą wkładamy do większego szklanego słoika.
Sada ćemo to izručiti u jednu veću staklenu teglu. Dodat ćemo i par kolutova limuna radi dekoracije.
Do dekoracji użyjemy kilka plasterków cytryny.
Ovu punu teglu treba potrošiti u naredna 2 meseca.
Ten pełny słoik powinniśmy spożyć w ciągu najbliższych 2 miesięcy.
Toliko i traje kompletna terapija. Dozira se po jedna mala kašika svakog jutra na prazan stomak.
Tyle czasu trwa pełna kuracja.
Teglu ćemo zatvoriti poklopcem i čuvati u frižideru.
Codziennie rano na pusty żołądek spożywaj jedną łyżeczkę pasty.
Pogledajte u nastavku još jedan fantastičan recept od celera i limuna.
Słoik zamykamy pokrywką i przechowujemy w lodówce.